Hej, hej, witam was, moi drodzy, na kanale Okiem Alkoholika. Ja nazywam się Artur, wiem, że jestem alkoholikiem, moi drodzy. Zanim przejdziemy do dwudziestu, do dwudziestu czterech godzin kolejnych, proszę was o zostawienie mi łapki w górę. Proszę też oddać, żebyście dawali znać mi w komentarzach, co o tym myślicie, jak to widzicie, jak do tego byście poszli, jakbyś podeszli, jakbyście sobie z tym poradzili, a może jak z tym sobie poradziliście. Bardzo mi na tym zależy, żebyście dawali mi znać w komentarzach, moi drodzy. E, tak samo jeśli jesteście nowi, zapraszam was do zasubskrybowania mojego kanału i do zapoznania się z jego tematyką. E, I też oczywiście dać mi znać w komentarzach, że jesteście nowi, że jak wy to widzicie, jak wy na to patrzycie. Bardzo mi na tym zależy. Moi drodzy, także jeszcze jest coś takiego, że to, co tutaj mówię, to są tylko moje sugestie, moje podpowiedzi, moje myślenie, moje spostrzeżenie, to jak sobie z tym poradziłem, aczkolwiek jak ja o tym myślę, może jakbym sobie z tym poradził. Może tym, że tutaj mówię to na głos do was wszystkich, może uda się komuś pomóc, może ktoś wyciągnie coś z tego. Nadzwyczajnie, nadzwyczajnie może ktoś sobie coś z tego wyciągnie, może pomoże mu zrozumieć, może pomoże mu dojść do jakiegoś logicznego myślenia. No dobra, nie przedłużając, moi drodzy, zaczynamy, <coughs> przepraszam was, zaczynamy dwadzieścia cztery godziny. dwadzieścia cztery godziny dwudziestego szóstego lutego. Myśl przewodnia A A. Wstąpiwszy do A A, zaczęliśmy wierzyć w siłę większą od nas samych, w świętą zasadę wszechświata, e, którą nazywamy Bogiem i do której zwracamy się o pomoc. Codziennie rano poświęcamy chwilę na modlitwę lub medytację. Prosimy Boga o siłę potrzebną do zachowania trzeźwości. Przez najbliższe dwadzieścia cztery godziny co wieczór zaś dziękujemy Mu za to, że pomógł nam wytrwać w postanowieniu na, nie napicia, nie picia. Pytanie. Czy wierzę, że każdy członek wspólnoty, jakiego znam, jest dowodem na to, że moc Boża z najgorszego nawet pijaka zdolna jest uczynić trzeźwego, wartościowego człowieka? Medytacja. Winienem modlić się o łaskę wiary, także żarliwie, jak spragniony wędrowiec na pustyni modli się o wodę. Czy doznałem kiedy, kiedyś uczucia absolutnej pewności, że Bóg mnie nie opuści ani nie zawiedzie? Czy jestem tego świadom równo głęboko jak tego, że wciąż żyję? Będę gorąco prosił o stałe umacnianie siły mojej wiary. Tak naprawdę w moim życiu niczego nie brak, mam wszystko, czego mi trzeba, tyle że brak mi wiary, abym mógł dostrzec i uznać tą prostą prawdę. Przypominam dziecko bogacza, które chodziło w łachmanach, podczas gdy wokół aż roi się od sklepów przepełnionych wszelakimi, wszelakim dobrem.
Modlitwa. Modlę się, abym zrozumiał, że w rękach Boga jest to, czego potrzebuję. Modlę się, ażebym pamiętał, że wszystko, co On posiada i czego może dokonać, zawsze jest dla mnie dostępne. Jeszcze raz prze-, tutaj przeczytam wstęp. Myśl przewodnia A A na dwudziestego szóstego lutego. Wstąpiwszy do A A, zaczęliśmy wierzyć w siłę większą od nas samych, w świętą zasadę wszechświata, którą nazywamy Bogiem i do której zwracamy się o pomoc. Codziennie rano poświęcamy chwilę na modlitwę lub medytację. Prosimy Boga o siłę potrzebną do zachowania trzeźwości przez najbliższe dwadzieścia cztery godziny. Co wieczór zaś dziękujemy Mu za to, że pomógł nam wytrwać w postanowieniu niepicia. Pytanie. Czy wierzę, że każdy człowiek wspólnoty, jakiego znam, jest dowodem na to, że moc Boża z najgorszego nawet pijaka zdolna jest uczynić trzeźwego, wartościowego człowieka? Moi drodzy, ja mam na imię Artur i wiem, że jestem alkoholikiem. Pytanie, odpowiedź na pytanie, krótko jeśli to miało być, to jest tak. Wierzę w to bardzo mocno. <clears throat> Czy to jest moc Boża, czy to siła wyższa, czy coś, w co wierzymy? Ja wiem, bo to jest namacalne dla mnie. To jest moje przeżycie. To jest przeżycie tych wielu ludzi, których znam. Uwierzcie mi, ja tych ludzi znam. E, ja ich spotykam, czy na uroczystych meetingach, czy na normalnych meetingach, czy gdzieś na ulicy, jeśli przechodzę, po prostu witam się z nimi. Znam tych ludzi. Znam ich opowieści. Wiem, przez co przeszli. Wiem, czego się też doczy-, do, do, czego się też dopuścili. Wiem też, co robili w swoim życiu. A wiecie, skąd to wiem? Bo tacy ludzie chwalą się tym. Można tak to powiedzieć, chwalą się tym. Tak, można tak to powiedzieć, bo ja też można tak to powiedzieć, chwalę się tym. Ale oni nie chwalą się tym, żeby powiedzieć, kurde, zobaczcie, jaki teraz jestem. Nie. Oni się chwalą tym tak samo, jak ja się chwalę. To jest taka, to jest takie chwalenie, że przekazuję wam to. Oni może, może źle to ująłem, to chwalenie, ale to przekazywanie. Oni to przekazują. Ja tak samo to przekazuję. Też się tym, można powiedzieć, chwalę. Ale ja się chwalę ku dobrej wierze. Nie to, że się chwalę, żebym ja siebie sam pochwalił. Po prostu przekazał to w jak najlepszy sposób. To, co im pomogło, znam różne, różne opowieści. To może być e, od dziecka, od żony, od wujka, brata, sąsiada, wujka, córki, kuzynostwa, od kościoła, od y, dziury w płocie, od y, deski. Historie są różne, co im pomogło, co ich umacniało, co im pomagało.
Dlatego ja w to wierzę. Bo ja też jestem między nimi. Ja też jestem tym człowiekiem, który trzeźwieje. Ja też znam tych ludzi. Mi też jest z nimi dobrze. Powiem wam, gdyby nie oni, to nie wiem, co by ze mną było. Naprawdę, nie wiem. Gdyby nie ci ludzie, którzy stanęli na mojej drodze, nie bez przypadku. Bo to siła, któraś mi postawiła mi ich na drodze. Powiedziała, nie, ty gościu jeszcze nie. Do mnie. Ty gościu jeszcze nie, ty jeszcze masz coś do zrobienia na tym świecie. Ja ci postawię tych ludzi. <clears throat> Wierzę w to, że ty też wyciągniesz z tego wnioski. Ja tak sobie to tłumaczę, że ja po coś tu zostałem. Po coś mnie jednak ktoś zostawił. Nie wiem po co jeszcze. Bo nie wiem. Ale to zrobiła siła najwyższa. To siła najwyższa dała mi tą moc po prostu. Tą energię. To ona mnie pchała w tych najcięższych momentach. To ona w tych najcięższych momentach dawała mi ulgę. Bo czy nie się do niej nie zwracałem, jeśli potrzebowałem teraz pomocy? Bo czy nie jej dziękowałem za miniony dzień i prosiłem o zdrowie dla moich przyjaciół, rodziny i o szczęście, w jakimkolwiek znaczeniu by ono nie było? Do niej, do nikogo innego. Ja tylko mogłem czynić to, co potrafię czynić dalej. Trzeźwieć i być normalnym człowiekiem. Wyrozumiałem i rozumieć drugiego człowieka. Także ja wierzę, że ta siła wyższa jest i spełnia się. Daje radę. Jest, powiem wam, nawet spoko. Tylko trzeba ją troszkę zrozumieć. Nie musimy mieć pośredników między mna, między mną a siłą wyższą. Nie muszę mieć e, jakichś pośredników. Jeśli nie chcę. Mogę być ja i ta moja siła najwyższa. Ale mam też ludzi, którzy chodzą i chwalą tą siłę najwyższą. I wcale nie kłamią. A to pomaga trzeźwieć. Bo ci ludzie tam są. I oni są świadectwem tego, że to działa. Tak samo jak my, jako anonimowi alkoholicy, już nie ze mną, ale ja też jestem w tym <coughs> A A S będzie zawsze ze mną, bo to moja rodzina. Tak jak my działamy, tak działa tamto. To my jesteśmy takimi ludźmi, którzy też jesteśmy po coś. Po coś tu zostaliśmy. Żeby dawać sobą świadectwo, żeby pomagać innym. Żeby wspierać ich w tych ciężkich chwilach.
<sighs> Więc, moi drodzy, takim gestem skończę dzisiaj. Chciałbym wam podziękować bardzo, że jesteście. Jeśli wytrwaliście do końca, napiszcie mi super i zostawcie serduszko. Dziękuję wam jeszcze raz. Trzymajcie się. Do usłyszenia. Do kolejnego. Pamiętajcie o łapkach w górę. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału. Jeśli chcecie wspierać mój kanał, pamiętajcie, że wchodzicie, jest taka zakładka Wesprzyj. Tam wybieracie próg wsparcia, za co wam będę bardzo wdzięczny. Trzymajcie się, moi drodzy. Mimo takich trudnych czasów, jakie są, mamy rzeczy, na które nie mamy wpływu. Musimy się z tym godzić. Trzymajcie się. Oddajmy to sile wyższej.